Dzień dobry, Marta z tej strony. Jak u Ciebie jest ze strachem, kiedy czegoś się boisz? Czy raczej uciekasz przed strachem, czy stajesz twarzą w twarz i idziesz pomimo tego, że się boisz? Dzisiaj chciałabym właśnie króciutko powiedzieć na temat, jak to jest u mnie, albo pomyśl sobie, przed czym Ty uciekasz, albo może wręcz odwrotnie, czemu stawiasz czoła. Więc kiedy ja zerkam w przeszłość, w moją przeszłość, to kilka razy w moim życiu postanowiłam, że stanę twarzą w twarz przed strachem, przed tym, że się boję. I pierwszą taką rzeczą to było to, kiedy postanowiłam, że skoczę z samolotu w Dubaju. Byliśmy na wakacjach w Dubaju i postanowiłam, że będę skakała z samolotu, ponieważ chcę pokonać ten swój strach. Zrobię wszystko, żeby pokonać ten swój strach. I miałam strach przed wieloma rzeczami. A jeszcze wtedy był to zazwyczaj strach, największy strach przed opinią innych ludzi, przed tym właśnie, co inni powiedzą, prawda? Wtedy zaczęłam się pokazywać na mediach społecznościowych i musiałam sobie z tym poradzić, z tym strachem takim. I stwierdziłam, że właśnie kiedy zdecyduję się na ten skok samolotu w Dubaju, to pokonam ten strach. I wiecie co? Nie wiem, czy w pełni go pokonałam, ale zeskoczyłam. Bardzo fajnie sobie to cały czas przypominam. Było to jedno z moich takich najbardziej takich momentów w życiu, kiedy faktycznie pokonałam ten strach i na pewno nie żałuję. Czy bym skoczyła ponownie? Nie wiem. <laughs> Nie wiem, ale może. Za rok lecę do Dubaju, także kto wie, ale na pewno stanęłam twarzą w twarz ze strachem i zrobiłam to. Kolejnym takim momentem w moim życiu, chyba jeszcze bardziej stanęłam <laughs> twarzą w twarz ze strachem, to było to, kiedy zdecydowałam się, że zapiszę się na reality show, no, taki, wiecie, jak są te takie reality shows, takie Big Brothery, o tak, zawsze to kojarzę z Big Brotherem, ponieważ dawniej właśnie oglądałam Big Brother lata wstecz i akurat tu miałam okazję ku temu, aby wziąć udział w takim reality show w Ameryce po angielsku i to było również totalnie wyjście spoza mojego komfortu. Nie wiedziałam, co się spodziewać, nie wiedziałam, jak sobie ja poradzę po angielsku itp. itd. I była pierwsza edycja tego reality show, to było bardziej takie biznesowe reality show.
I wiecie co? I nie dostałam się, złożyłam tam aplikację i nie dostałam się, więc okej, no dobra, przeszło. Była kolejna edycja tego reality show i również złożyłam, jakoś tak czułam, że ja tam powinnam być. Tak jakoś coś mnie tam tak ciągnęło. Więc złożyłam drugą tak jakby petycję do tego reality show, już do kolejnego jakby odcinka, prawda? I też się nie dostałam. I nagle dostaję e-maila czy telefon, już nie pamiętam, że jedna osoba zrezygnowała i jest jedno miejsce i czy chciałabym wskoczyć na to miejsce. I wskoczyłam. I pamiętam jak dzisiaj, że byłam na wyjeździe z moją Global Team Academy, byliśmy chyba w Phoenix wtedy, wracałam prosto z tego wyjazdu tam biznesowego i od razu jechałam właśnie tutaj na Florydę, żeby uczestniczyć w tym reality show, w tym, można powiedzieć, Big Brotherze. I ja ledwo tam przetrwałam. <laughs> Powiem wam, ledwo tam przetrwałam. To było takie wyjście spoza mojego komfortu i takie stawienie czoła temu, czym się bałam, bo bałam się totalnie bałam się budować biznes po angielsku w języku angielskim, bałam się, że to, co ja mówię, mimo tego, że miałam już swoje sukcesy w języku polskim w biznesie, to bałam się, że jak inni ludzie mnie odbiorą, a szczególnie w języku angielskim i to, że mam akcent, że nie będą brali mnie na poważnie i po prostu miałam wiele takich swoich tam w głowie przemyśleń, które mnie zatrzymywały w jednym miejscu. I właśnie kiedy znajdziemy, kiedy zauważymy, kiedy zauważysz, że coś cię powstrzymuje, że masz ten strach, to pytanie jest, czy jesteś taką osobą, że idziesz twarzą w twarz tutaj na przekór temu strachowi, tak chyba się mówi, czy raczej idziesz dwa kroki do tyłu, bo się boisz i to cię przeraża i to cię przerasta nawet. Jak jest u ciebie? Jak widzicie, ja zazwyczaj stawiam temu czoło, czyli idę, jak coś się boję, ok, to ja sobie tutaj z tobą poradzę. No i właśnie ten reality show był największym takim u mnie chyba momentem. To było jeszcze bardziej straszne niż skok z samolotu. I co zazwyczaj się dzieje, kiedy my stawiamy czoła temu strachowi? Poprawcie mnie, jeżeli źle mówię. Ale czasami mieszanie języków i po angielsku, i po polsku nie jest łatwe. Więc Co się wtedy dzieje? Ty wtedy zaczynasz mieć piękny samorozwój w różnych dziedzinach. Nie tylko radzisz sobie z tym momentem, kiedy się czegoś boisz, ale też to, że pokonujesz ten strach, daje ci też przeróżne fajne korzyści ogólnie w twoim życiu, w przeróżnych dziedzinach. I ja akurat tego doświadczyłam właśnie na tym reality show. I naprawdę to było najbardziej straszne coś chyba, co przeżyłam. Mimo tego, że już byłam wiele lat w Stanach Zjednoczonych i żyłam tutaj, to nadal, wiecie, dom po polsku, dzieci po polsku, mąż po polsku, wszystko po polsku tak naprawdę. Żeby utrzymać tą polskość, to potrzeba mówić w języku polskim, kontakty, biznes w języku polskim i tak naprawdę to jest tak wszystko po polsku w tej Ameryce, o tak. Mało po angielsku w tej Ameryce, a dużo po polsku w tej Ameryce i pewnie będziecie wiedzieć, o co mi chodzi, szczególnie osoby, które mieszkają za granicą. Więc cały czas ten język nigdy nie był tak doszlifowany, więc jak ja tam szłam, to okazało się, że na takim reality show to oni tak szybko mówią po tym angielsku, tak wszyscy łapią od razu, wiadomo, no nie, to jest ich język, a ja po prostu tak do mnie dopiero docierało, o tak, docierało. I do mnie dopiero docierało, na co ja się zgodziłam, w co ja weszłam i naprawdę miałam tam sporo do przepracowania. I wiecie co? Również trzeba mi tego było. Potrzeba mi było tego, żebym stanęła twarzą w twarz z tym strachem, który akurat miałam. To było co do języka angielskiego. Tam miałam wiele innych też przygód, jak na przykład ja miałam zawsze duży strach co do węży, ale taki paniczny strach co do węży. A tam akurat było jednym z takim zadaniem, jednym z zadań było właśnie, gdzie przynieśli taką dużą skrzynię i otwierają, a tam idzie taki normalnie taki gruby wąż, żółty wychodzi, no ogromny, ogromny, większy niż ja, dłuższy niż ja, gdzie ja jestem wysoka bardzo i po prostu i wychodzi z tej skrzyni ten wąż i dają go na mnie, ja siedzę na krześle i po prostu prawie tam umarłam na tym krześle ze strachu, także jak idziesz, jak podejmiesz decyzję, że zamiast uciekać przed strachem, to ty stawiasz czoła temu uczuciu i temu, że się boisz i że sobie z tym poradzisz i to pokonasz, to dużo fajnych rzeczy również może cię spotkać, co nawet byś nie pomyślała. I tak na przykład jak tu było z tym strachem co do akurat tego węża. Więc To jest takie moje przesłanie na dzisiaj. Oprócz tego, że jest Dzień Dziecka, wszystkiego najlepszego dla wszystkich dzieci i dla Was, bo każdy jest dzieckiem. I tak pomyśl sobie, a co Ty już pokonałaś? A może masz ochotę podzielić się w komentarzu. Co Ty pokonałaś? Jaki strach pokonałaś w swoim życiu? Co było takie dla Ciebie no, naprawdę ciężkie, nie do przejścia? Z czym Ty sobie poradziłaś? Widzisz, ja zeskoczyłam z samolotu, byłam na reality show. Kolejną taką rzeczą było rozmowa o pracę w Ameryce na początku, kiedy w ogóle nie umiałam po angielsku, gdzie uczyłam się. Koleżanka moja świętej pamięci napisała mi po angielsku, co mam powiedzieć o sobie. Ja się to nauczyłam na pamięć i poszłam wtedy, starałam się o pracę ze sprzątania. Zmiana była, żebym miała lżejszą pracę, czyli byłam nianią i żebym dostała tą pracę, trzeba było iść na interview, na rozmowę kwalifikacyjną z mamą, która jest Amerykanka, więc pamiętam to, wyryłam na pamięć wszystko, <laughs> że tak powiem. I otrzymałam tą pracę, także to też było takie wyjście spoza swojej strefy komfortu, jak i również kiedy kończyłam szkołę, technik farmaceuta, chemia, szkoła po angielsku, to tak samo było totalnie wyjście spoza mojej strefy komfortu, ale co było u Ciebie? Jestem ciekawa, co pokonałaś takiego, jaką miałaś historię, albo jaką miałaś właśnie taką sytuację, z której jesteś dumna, że poradziłaś sobie z tym strachem. A może uciekłaś? A może uciekłaś? Bo wiadomo, różnie reagujemy. Czasami jak się czegoś naprawdę boimy, to stwierdzamy, o to nie dla mnie i wybieramy bardziej komfort, nie? A czasami jak się czegoś boimy, to idziemy na przekór temu i mówimy, o nie, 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 ja tutaj sobie z tym poradzę. Jaką ty jesteś osobą i jakie sytuacje ty miałaś w życiu, podziel się w komentarzu, jestem ciekawa. I ja jestem za tym, żeby wyjść na przekór temu uczuciu, gdzie się boisz. I sobie tak z nim twarzą w twarz porozmawiać i poradzić sobie. I powiedzieć, o nie, nie ugnę się. Boję się, to tym bardziej to zrobię. Także trzymajcie się, to jestem ja. <coughs> Jestem ciekawa Twojej opinii, jak i również, o co zapomniałabym, ale totalnie zmieniając, chociaż nie totalnie, w sumie to trochę w temacie, ponieważ jednym z takich sposobów, nie, jednym z Jedną z rzeczy, którą najbardziej się boimy, my jako ludzie, to jest mówienie przed kamerą albo też mówienie przed innymi ludźmi, bo zazwyczaj mamy swoje te właśnie takie myśli, a co jeżeli zobaczą, że nie jestem taka mądra, a co jeżeli pomyślą, zobaczą, że jestem taka głupia, albo co jeżeli będą się śmiać, a co oni w ogóle sobie o mnie pomyślą. I wszystkie takie myśli nam przychodzą, kiedy mamy wystąpić publicznie albo kiedy mamy na przykład nagrać coś. I mówiąc o biznesie online, który prowadzę i uczymy wiele kobiet, jak zacząć swój własny domowy biznes, nagrania nie są koniecznością, bo wiele ludzi buduje ten biznes metodą tradycyjną, spotykają się po prostu na kawę albo na spotkanie biznesowe, takie lokalne, ale dla osób, które chcą mieć dodatkowy dochód albo stały dochód z internetu i mieć wypłaty z wielu różnych krajów, w różnych walutach, warto jest nauczyć się tego, żeby wyjść przed tą kamerę i odważyć się, pokonać ten strach. I właśnie o tym też mowa, żeby nie uciekać przed tym strachem, bo większość ludzi ma ten strach przed kamerą, ale jednak żeby powiedzieć, a nie, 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 ja sobie z tobą poradzę. I właśnie się tego nauczę. Także w naszej grupie Global Team Academy, jest to grupa, którą prowadzimy z wieloma kobietami na całym świecie. Będziemy właśnie prowadzić już 9 czerwca zaczynamy. Zaczynamy 14-dniowe takie wyzwanie co do tego, aby nauczyć się pokazać przed kamerą, powiedzieć cokolwiek przed kamerą, mimo swoich imperfekcji. Więc jeżeli takie coś Cię interesuje, to odezwij się do mnie albo do osoby, która przedstawiła Ci biznes, ponieważ kiedy podejmiesz tą decyzję, by współpracować z nami, masz naprawdę niesamowite szkolenia i właśnie jednym z tych szkoleń będzie teraz robienie projekt Ja, czyli wyjście ze swojej strefy komfortu i nauka nagrań na internecie. Także jeżeli takie coś Cię interesuje i jeżeli chciałabyś pokonać ten swój strach świadomie, to to jest dla Ciebie. Czekamy na Twoją wiadomość, ponieważ już 9 czerwca zaczynamy. Trzymaj się, pa pa!